Witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot pięćset osiem, dwulitrowy diesel, wersja G T-Line w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów ośmiobiegową, hydrauliczna, klasyczna skrzynia. Auto ma przejechane trochę ponad sto dwadzieścia tysięcy, kolor biała perła i tak się prezentuje z zewnątrz. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Jeszcze wnęki. Ważne jest, aby głowica równo przylegała, wtedy pomiar jest prawidłowy. I jeszcze pozostały wnęki od strony pasażera.
A jeszcze był chyba pominięty tutaj ten słupek, a tak proszę. I tak jak widzicie, prezentuje się pomiar lakierniczy tego oto samochodu. Przejdziemy teraz do szyb, do sprawdzenia. Szyba Saint-Gobain Securita, akustyczna. Jeśli chodzi o datę produkcji, to będzie tutaj wymieniana w dwa tysiące dwudziestym roku. Szyba jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szyba od strony kierowcy dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Z tyłu przy ciemnej szybie będzie troszeczkę trudno widoczne, ale mamy tutaj dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwa tysiące dziewiętnasty rok i została nam strona pasażera przód, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Szyby boczne, yy, przednie są z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj ta szyba była wymieniana czołowa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Co jest ważne, szyby są atermiczne, a przednia akustyczna. Jeśli chodzi o szybę czołową, no to musiała być wymieniana z powodu jakichś odprysków po kamieniach. O, tutaj tak widzicie, jest wszystko w oryginale. Automatycznie jakby była duża szkoda, to tutaj ten słupek byłby uszkodzony, naprawiany, a tak nie jest. Przejdziemy sobie teraz do sprawdzenia ogumienia układu hamulcowego. Opony mamy z czterdziestego siódmego tygodnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, rok produkcji Hankook, e, opona wielosezon.
Jeśli chodzi o bieżnik z przodu, w okolicach pięciu milimetrów. Tarcze nowe, wymienione. Klocki tak samo. Zrobiona konserwacja zacisków, wyczyszczone, zakonserwowane. Jeśli chodzi o tył, opona ta sama, wielosezon, bieżnik bardzo ładny, około sześciu milimetrów, też wielosezon. Jeśli chodzi o tydzień czterdziesty siódmy dwa tysiące dwudziesty drugi, tarcza bez istotnego rantu, a klocek tak w okolicach trzy czwarte grubości, więc układ sprawny i do jazdy bez wkładu finansowego. Zresztą przód był przez nas wymieniany, jak to zawsze są nasze samochody przygotowywane do jazdy, tak i tutaj też był układ hamulcowy wymieniany z drugiej strony analogicznie. Opona bardzo ładna, wielosezon sześć milimetrów około, tarcza bez istotnego rantu, bez dużego rantu i klocka też mamy tak w okolicach trzy czwarte. I z przodu no, tarcza, klocek wymieniany przez nas, tak jak widzicie, zakonserwowane i opona około cztery i pół do pięciu milimetrów wielosezon. Można zamienić przód z tyłem, żeby się ścierały równomiernie. Więc reasumując, opony dwa tysiące dwudziesty drugi końcówka, czyli tak naprawdę jeździły gdzieś tam od końca dwudziestego drugiego roku, początku dwudziestego trzeciego i hamulce z przodu wymienione, a z tyłu są w bardzo ładnym stanie. Jeśli chodzi o e, mankamenty wizualne, odpryski minimalne na zderzaku, na masce tutaj gdzieś od kamyczków z autostrady. O, to jakaś zaprawka w-, zrobiona, zaprawka na końcówce drzwi. A w zderzaku to jakieś zarysowania od wkładania do bagażnika rzeczy. I tutaj też rysy na zderzaku z tyłu. One się nie rzucają w oczy tak naprawdę. Gdzieś to się tam zlewa przy samochodzie. Jeśli chodzi o koła, no to będą dokładne zdjęcia. Tam można je zobaczyć. A tak to auto jest ładne.
No to teraz zaglądamy pod maskę. Jesteśmy pod maską. Jeśli chodzi o lampy, data produkcji sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok i z drugiej strony mamy lipiec dwa tysiące dziewiętnasty rok, czyli lampy są oryginalne. Jeśli chodzi o śruby na błotnikach, nie noszą śladu demontażu i na masce też, jak zobaczycie, tutaj nic nie było demontowane, nie ma śladów odbić klucza i demontażu. I teraz idziemy z drugiej strony. Tutaj tak samo nie ma śladów demontażu na błotniku, a jeśli chodzi o maskę, jak widzicie, tutaj minimalny natrysk lakieru, to tak jest fabrycznie i też nie ma śladów po odkręcaniu kluczem. Jeśli chodzi o to, co było robione, to będzie dokładnie opisane. Wymieniany rozrząd, olej w skrzyni biegów, olej silnikowy, akumulator, tarcze, klocki, płyn chłodniczy, uzupełniony płyn do F A P u. O i tam parę jeszcze innych rzeczy, to wszystko będzie opisane. A my teraz skupimy się na wyposażeniu i będziemy wchodzić do środka. Jeśli chodzi o wyposażenie, standardowo dla wersji G T-Line czarne wykończenie, black piano, jeśli chodzi o listwy, lusterka, charakterystyczny grill, dodatki, a w środku charakterystyczne przeszycia, tapicerki, tapicerka sportowa, fotele sportowe. Tutaj ta wersja dodatkowo wyposażona jest w nagłośnienie Focal, lusterka z systemem Bliss, oświetlenie wnętrza dodatkowe, ładowarka indukcyjna, tempomat adaptacyjny i uruchomimy pojazd teraz. Podgrzewane fotele przednie, wyłączymy sobie start-stop, szybkie odmrażanie szyby czołowej, recyrkulacja powietrza, podgrzewane lusterka z szybą tylną, wyłączanie klimatyzacji, podgrzewanie fotelu kierowcy, pasażera, radio. Przejdziemy sobie jeszcze do źródeł. Tutaj mamy Bluetootha, U S B, iPod, A U X, klimatyzacja dwustrefowa automatyczna, nawigacja wbudowana fabryczna, Wyłączymy sobie klimatyzację, żeby nie zagłuszać filmu. Automatyczne przełączanie świateł, krótkie, długie. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania. Czujniki są z przodu i z tyłu, plus kamera cofania. Kontrola poślizgu kół. I przejdziemy sobie do ustawień pojazdu. Blokowanie lusterek wstecznych. Bardzo fajna opcja na zimę. Oświetlenie towarzyszące. Czyli tutaj sobie wybieramy, ile sekund mają się świecić światła, jak odchodzimy od auta, i to samo mamy na powitanie, ile mają się świecić, jak przychodzimy do auta. Reflektory kierunkowe, czyli doświetlanie zakrętów, i światła L E D adaptacyjne z tyłu, one się same dostosowują do warunków pogodowych, nie trzeba nic zmieniać. Przechodzimy sobie dalej. Oświetlenie kameralne. We wnętrzu tutaj jest podświetlanie całe, tak na rysunku. Odregulowanie tylko drzwi kierowcy i z układów bezpieczeństwa Active Safety Brake. On sam tutaj pojazd sobie sprawdza, jak ma nas ostrzegać, czy blisko, czy daleko, jak jesteśmy od samochodu. Informuje nas, że trzeba zahamować, a jeśli tego nie zrobimy, to dzieje się to samo automatycznie, że auto hamuje. Wyświetlanie zalecanej prędkości tutaj z kamery jest sczytywana i wyświetlana, ile możemy jechać na danej drodze. Alarm nieuwagi kierowcy, jeśli jesteśmy zmęczeni, to auto nas o tym informuje. Rozpoznawanie znaków drogowych, oprócz tego, że jest prędkość, to też jest odczytywana, odczytywana informacja o zakazie wjazdy, wjazdu, zakazie wyprzedzania i takich wszystkich pozostałych zakazów, które są na drodze, i monitorowanie martwych pól, to co było mówione i pokazywane w lusterkach. Oczywiście telefon, zestaw głośno mówiący, streaming audio z wszystkich streamowych portali, serwisów typu Spotify, YouTube i tym podobne. Jakieś podcasty też możecie sobie tutaj streamować na zestaw głośno mówiący. I Android Auto, Apple CarPlay i aplikację MyPeugeot, gdzie możemy sobie robić podgląd auta, sterować i tak dalej.
Profile, tempomat adaptacyjny, tutaj sobie ustawiamy odległości, jak daleko ma się trzymać auto i utrzymanie pasa ruchu. Przejdziemy sobie jeszcze do tyłu. A oczywiście ciemna podsufitka. E, system S O S satelitarny, concierge, bezramkowe lusterko, to też jest zarezerwowane tylko dla tej wersji. I tutaj bezdotykowe, e, oświetlenie. G T-Line, G T-Line, fajna wersja. Też tak uważacie, czy nie? Tak się prezentuje z tyłu. Gniazda U S B dodatkowo. I tak wygląda z tylnej kanapy auto. I przejdziemy sobie jeszcze do bagażnika. Się prezentuje z tyłu na L E D ach. Wygląda nieziemsko. I tutaj wszystko to, co było wymieniane, będzie opisane. Tutaj mamy zestaw dojazdowy. I zamykamy tego pięknego białaska. Dajcie znać, czy Wam się takie auto podoba, co o nim sądzicie. Liczymy na Waszą interakcję, komentarze. Pozdrawiamy i zapraszamy do obserwowania. Ekipa Trade-LUX.